Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Play Minecraft P E. To już jest dwunasty odcinek. Mam nadzieję, że śledzicie naszą serię. Dobra, przechodzimy do naszych zwyczajnych obowiązków. Co ty, Marek, dzisiaj będziesz robił?
Dziś będę...
A ty, Dominika?
Mm. No, będę robiła, ja zacznę robić ganek i potem się zacznę z- robić stajnię dla konia.
Aha, dobra. No a ja... Zobaczycie, co będę robił. Jak wiecie, w poprzednim odcinku zrobiłem sobie yy, farmę, automatyczną farmę tych. Yy, o, jak widzicie, dyń rosną sobie. Mogę wam pokazać, jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka. Zostaje tutaj wypluwana, to się zatrzymuje, a tutaj się znajduje dynia. Więc bardzo fajnie. Coś jeszcze miałem zrobić. Aha, kurki. Dla kurek. O, o i właśnie, sobie to przepalę. Mm, przepalę tutaj. Potrzebuję czterech. I wkładam to tutaj.
Ej, Marek, a ty o której jutro... Aha, bo ty i tak jedziesz z nami, co nie?
Tak, Marek pojedzie wtedy z nami. Yy, chyba sobie zrobię wreszcie te drzwi. O, trzy żelazne drzwi. Są trzy żelazne drzwi. Yy, dobra, kładę sobie je tutaj. I teraz mam problem. Bo, aha, to mam pomysł. Tak, o. Schodzimy. I wchodzimy. Ładnie to wygląda. Wchodzę, nie ma problemu. Tu bardziej o tak. O. <laughs> Dobra, ale problemu nie ma. <laughs> O, mam pomysł. Może tutaj bym dał takie warning. Pójdziemy na pewno po slime bloki, bo się przydadzą i to mocno. To jest zwykła kopalnia, więc... O, ten, ten jump, więc będzie zablokowany. Ech, na pewno pójdziemy jeszcze niedługo do Netheru. Popatrzeć, co tam można porobić. Bo tak w sumie trzeba w końcu będzie wyjść z tamtej jaskinki, do której trafiliśmy.
Dobra, na razie wchodzi. <laughs> Coś miałem zrobić przez, na tym odcinku. A! Jeszcze automatyczne jajka, bo to jedzonko też jest. Dobra, idziemy, robimy jajeczka. Na razie będzie mało tych kurek, bo tak. Myślę, że jedno... Dobra, nie, nie będę aż tak przecież tego potrzebował. Dobra, mm, mam to do rozkopywania, mam. Dobra, kopiemy. Dobra. Mm. Myślę, że o tak o, na trzy. No super ekstra. To muszę iść po kilowka. Dobra, coś tutaj wmontuję. Mhm. Dobra, ten o. Dwa i trzy. Raz, dwa, dwa. Aha, dobra. Czy nie zrobię tego od tego? Dobra. I tutaj coś postawię. Później i tutaj będzie wejście. I tutaj będzie taki wielki, fajny taras. Taras. Będzie ok. Dobra, idę na chwilę do góry. W sumie nie, wezmę sobie tam. Ale dzisiaj taki zamotany odcineczek. Siekierkę. Idzie. Na pewno z tym domkiem, jak go będę budował tutaj, to zrobię przyspieszone tempo. Bo to bez sensu, żebyście widzieli, jak ja to buduję w spowolnionym tempie. A poza tym przyspieszone tempo też mi się podoba robić. Fajnie to wygląda. Coś też tak myślę, że pójdziemy do kopalni w końcu. Dobra. Zróbmy to tak. Postawię to tam. O. Tak o. Dobra, jest ok. Też w sumie tutaj też mogę.
Dobra, później się skończy. Nie wiem, co tu zrobię, ale na pewno tutaj zrobię drzwi. Tylko się zastanawiam tak, jakby tutaj to zrobić. O, wiem. Mm, zrobię na pewno je. Trochę tego będę potrzebował. Tego. Mm, I trochę tego. Mm. Dobra. To idę po rzeczy. Będzie takie wejście będzie troszkę inne. Nie to, potrzebuję mm, tego. I łopaty. Nie wiem, czy by to zrobić szkłe, ze szkła takie.
Ej, Marek?
Na pewno jakieś okna tu muszę zrobić, nie?
Ej, jak myślisz? Zrobić tutaj to całą, tylko tutaj to i tamto.
Skoro ganek. Ej, Nika, mogę pożyczyć od ciebie y, troszkę szkła?
No właśnie nie, bo ja właśnie robię i patrz, tutaj to całe szkłem, czy tutaj żeby było to białe i tam białe?
Ale ładnie. Ładnie to zrobiłeś.
Czy to całe szkłem, to całe?
Białe, czyli drewno tu?
I dziękuję, że nie mogę.
Nie, tylko tutaj drewno i tutaj.
Nie wiem, fajnie byłoby, jakby było całe szkłem.
No właśnie mi się...
Bo jakby było białe, to by było tak pięknie.
A Dominika, a Dominika ma swój taki unikalny styl.
No właśnie mi też się tak wydaje. Ja wiem.
Zauważyłem. I zawsze robi takie podobne. Kiedyś na kreatywie, jak była początkowym graczem.
Światło tu też.
O.
O, tam. O, mam szkło troszkę.
No jak mi zostanie, to ci dam.
Nie, już nie potrzebuję. Ale było w, w ostatnim odcinku sporo problemów e, z tą. E, e, z tym zrobieniem, wiecie, tej automatycznej farmy pumpkinów. Był problem, bo jak się pojawił pumpkin, to by to chodziło cały czas. No i był taki problem, więc musiałem wykminić, co zrobić, żeby to działało. No i w końcu wykminiłem. Jak chcecie, to zobaczcie, jak to działa.
Kurczę, gdzie mam pochodnie? Aha, z... muszę zrobić.
Hmm. Dobra. Się tak zastanawiam, czy może by tego o tak nie zrobić teraz? Chociaż jeśli mam to na pięć, to albo tylko jedno. Albo tak jak Marek to zrobić.
A tutaj jeszcze te boki, bo ja tutaj chcę dać te. Ym...
Ale potrzebuję drewna. To ja idę po drewno. O, Marek! Już ci nieźle ten domek wyszedł nawet. Fajny nawet już jest.
Ale to nie, jeszcze nie to, co chcę osiągnąć.
No ale już ładnie, zobaczcie, już ładnie wygląda, nie?
Ja chcę tutaj sobie mm, zrobić to tak o.
Dobra, i teraz tylko skrzynię potem.
Że to jest ganek, to troszkę inaczej go poukładam.
A to tutaj obok.
Dobra, dam tutaj derta. Dam tu derta, żeby nie tracić. Dobra. I zrobimy to tak. Raz, dwa, mm, trzy. I raz, dwa i trzy. Dobra, na pewno to zrobię o tak o. Dobra, zrobię, odgapię to akurat od Marka. Dam szkło. Będzie to ładnie wyglądało.
Ma ktoś kamień?
Ja właśnie go zbieram i potrzebuję chętnie.
Ale sobie
Mogłabym od ciebie... A nie, bo ja potem...
ze szkła zrobię coś.
Dobra, mi niepotrzebne na razie. Aha, jeszcze tutaj nie mam...
O.
Patrz, jeszcze tutaj nie zrobiłam tego.
A ile masz pięter w domu?
Dwa.
Czyli parter i pierwsze piętro, czy parter, pierwsze piętro i drugie?
Tak, parter pierwszy piętro.
Dobra, teraz sobie tylko drewienko troszkę przerobię.
No to tak na razie jak ja. Ale chcę mieć cztery. Ale licząc parter.
Tylko nie wiem, jak teraz tutaj zrobić, bo... <sighs> Jak to tutaj zrobić?
Dobra, nawet ładnie to wygląda, nie? Mam tutaj takie... Mogę sobie spojrzeć, co jest na dworze. A przy okazji będę miał tutaj ładne dość wejście. Dobra, to ja tylko sobie zrobię... Mm. Chociaż zrobiłbym sobie tutaj żelazne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jednego mi brakuje. I żelazne. I sobie zrobię na pewno płytki, gdzie są naciskowe. Nie te, tylko te drugie. Płytki naciskowe, potrzebuję was. Mam tylko drewniany w domu. No, no dobra, zrobię na razie drewniany.
No,
<laughs> Jakby to zrobić? Chyba zrobię tak o. Od środka będzie ładniej, czy z zewnątrz? Z zewnątrz jest ładniej.
Twój, mój, Daniel.
<clears throat> Mój chyba największy.
Twój? Mi się wydaje najszerszy, nie?
No.
Poznam po tych piecach, nie?
Bo ja zawsze mam.
Po tym czymś. Że to są te moje piece.
Chociaż w środku tak.
No.
I które wyglądają ładniej? Te O czy te O?
Nie wiem, te wyglądają moim zdaniem fajniej, ale gdyby, ale jakbyś wszedł od drugiej strony dał ten, to no nie wiem, jak tam chcesz. Ja mam jeszcze inszy koncept na drzwi, ale powiem, jak będę robił. Bo to naprawdę będzie coś fajnego.
Marek.
Ja sobie robię na razie takie, takie, aby były.
Marek. Fajnie?
No, tak jak w banku.
No.
Kurczę, ja nie tego chciałem zbierać.
Chociaż w sumie przycisk.
Mm.
A tutaj będą na pewno te, żeby sobie...
I chyba zrobię przejście do mojego cienia.
Ej, w sumie wiecie co ja sobie też zrobię?
Co zrobię?
Żeby nie były na przycisk, te, te bo to wkurza, tylko żeby były na, też na to.
O, znalazłem złoto.
To fajnie, bo się przyda.
Ja już mam złoto.
Ja też, tylko ja mam drugie.
E,
A że drugi stack?
no i tu fajnie się wychodzi, tak o.
Nie, tylko drugi raz znalazłem złoto.
Mm. Nie to aż tak super, ale...
A ja już chyba czwarty.
Ale ja też diaksy mam.
No i dobra, tak o zostawię.
No wiem właśnie.
Pierwszy milion.
No i się same zamykają, nie trzeba wchodzić, wychodzić. Jakieś ładne będę sobie zrobił tutaj.
Kiedyś mi, kiedyś mi oddać diaksy, nie?
Tak, tak, ja wiem.
Nawet mnie było stać, żeby pożyczać komuś diaksy. To było fajne.
Dobra, to ja wchodzę do domku i jedną rzecz tylko zrobię.
A to mnie nie.
O, mam teraz genialny pomysł. Słuchajcie ludzie, zrobię sobie taką fajny płotek z wody. To będzie epicko wyglądało.
No cicho.
Nie.
Prawie tak epicko jak ja.
Nie.
Nie wiem, czy wiesz, ale to się już nagrywa. <laughs>
Aha.
No, takie.
Czemu ty tu jeszcze tego nie dobudowałeś?
Bo nie mam drewna.
Ja mam. Znaczy tutaj.
Możesz mi dać drewno, jak chcesz.
Tu.
Możesz mi dać.
O, tu. No bo tu ja sobie dobudowuję.
Możesz mi dać drewno. Pozwalam ci.
Ja nie chcę.
Ale przecież ja, ja ci pozwoliłem, to czemu ty nie chcesz? Ja nie rozumiem tej dziewczynki.
Zostawiłem ci trochę przed domem. Trochę.
Czego?
Drewno.
Mi?
Nie, Danielowi. Ale to tylko trochę, nie?
No i tam drewno niepotrzebne, bo mam...
Aż jedne.
No.
Bo mam raz, dwa, trzy, cztery niecałe staki.
Dobra, ja tutaj zrob- sobie zrobię później takie wielkie to, żeby mi też szybciutko zbierało te jajka. Na razie to jest tylko tak, tak, o tak, o, żeby tak było. O, w sumie to co ja to cofnę. I jedna mi wystarczy na stówkę.
Tum, cium, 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 cium. Dobra, zaraz pewnie będziemy już kończyli. Ale szybko te odcinki lecą.
No.
A kiedy robimy takie długie?
Nie wiem. Może dzisiaj też nagramy takiego długiego odcineczka.
Może dwa takie?
Może. Bo akurat słyszycie poprawę dźwięku. Bo Marek akurat do mnie przyjechał dzisiaj. Więc będzie lepszy dźwięk. Tak jednodniowo.
Ja nie wiem, co tutaj zrobić.
No to masz pecha.
No wiem właśnie.
E, dobra, tutaj już dam sobie jednego lejka.
Co?
Jednego lejka sobie tutaj dam. <laughs> Ale w sumie to ja tutaj pochowam rzeczy i będę musiał zrobić sobie miejsce na te rzeczy wszystkie. A właśnie, ja tu skraftowałem tego. To się nam przyda, to ja sobie teraz zrobię to. E, tutaj sobie postawię tego. Mm, to co przed wam pokazywałem w skrzynce. Zapomniałem tego nazwy znowu. Dobra. Nieważne, wykopię. Zrobię teraz małe cięcie. Dobra, stawiamy już tutaj to. Kowadło, o.
Gdzie ja padłam?
Już wiem. Mamy takie fajnie, fajniutkie kowadełko. Zastanawiam się, czy tutaj też robi takie drzwi, że będę wchodził i naciskał.
Hej.
To trochę, trochę bez sensu. Robić drzwi do kowadła. Tutaj będzie otwarte. Następna nasza misja to pozbierać. Tyle by tutaj można. A tutaj będę skakał w dół.
Jak ktoś chce, to mam szkło.
Jak trochę tego nie przewidziałem.
Ile?
No, dużo.
To ja bym potrzebował.
A, tędy nie będę musiał przecież w ogóle.
I mogę ci dać osiemnaście.
Szkła?
No.
Dobra.
Tędy nie będę musiał w ogóle wchodzić, bo tam jak skaczę, to
Gdzie jesteś?
No, za chwilę.
skaczę. Jak będę tu skakał, to będę skakał. Dobra, to mam. Nie mam dość dużo, więc wezmę sobie. I kopiemy w dół na razie. I się przekopiemy i ja pójdę sobie w następnym odcinku na slime.
Jakiego ty obrazu szukasz?
Na slime.
Tego co zawsze.
Do którego?
Dobra, teraz zatrzymam.
Dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka. Oczywiście zapraszamy Was do następnego i do obejrzenia naszych poprzednich odcinków. Oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka i zasubskrybujcie mój drugi kanał, Guinik Kowalski.
No.
Guinik Kowalski, który Wam się teraz wyświetla na ekranie. I teraz zrobimy fajną jedną rzecz. Tak dokładniej to tą.
Czemu mnie zawsze bijesz?
Bo mam knockbacka!
Nie, proszę cię, zostaw mnie.
Dobra. Dobra. Tym miłym akcentem kończymy. Jeśli obejrzałeś film do końca, to znaczy, że Ci się spodobał. Więc zostaw kciuka w górę i zasubskrybuj. Cześć!